Cześć wszystkim. Witam w trzecim podejściu do naprawy mojego Unidena. No niestety ten filtr nie pasuje, co który włożyłem tutaj. No okazuje się, że trzeba po prostu tak jak, taki jak powinien być. Ale już mam taki załatwiony, nowy. Mam nadzieję, że to taki już, chociaż to nie piszę na nim czterysta pięćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że to jest to. Yy... Doczytałem też na forach, że tutaj jakaś wadliwa partia tych yy, filtrów była wmontowywana do tego Unidena właśnie. No i tutaj można go wymienić sobie. Tam niektórzy wymieniają. Dobra, także to zacznę od wylutowania tego niewłaściwego. Zobaczmy, czy to już lutownica chce lutować. O, już dobrze działa. Dobra, wychodzi. Yy, teraz tak. Tutaj oczywiście jest więcej tych dziurek, ale tak jak tamten pasuje tak samo. Trzeba go przyłapać troszkę. No, coś tam się trzyma. Oj, oj, oj. Teraz będzie dobrze.
Możemy sprawdzić, czy działa. Szum jest, także jest dobrze. Włączamy kobrę pomocniczą na kanał dwudziesty siódmy. Sprawdźmy na szóstym. Coś tam słychać, ale to już jest dobrze. Tak, teraz już jest na tym kanale. A z powrotem? A z powrotem zobaczymy, przełożymy, przełożymy mój sztuczny opór. Na sąsiednich kanałach coś tam przebija, no ale wiadomo, z takiej odległości to będzie przebijać. Także jest sukces. Dobra, możemy to składać. Zrobię może jeszcze kiedyś filmy z naprawy tego wyświetlacza, ale muszę zobaczyć najpierw, jak się do tego zabrać, żeby na darmo tego nie rozbierać radia. No to też podobno jest przyczyna tutaj jakaś typu wada fabryczna.
Z tego co widziałem, to ten wyświetlacz jest scalony razem z tym wskaźnikiem sygnału, więc nie da się wymienić tak, tak, tylko tego wyświetlacza, bo to takie wyświetlacze pewnie można kupić dwie ósemki, ale tutaj jest scalony, więc niestety trzeba go rozebrać i pewnie naprawić. Tam jakieś pewnie są malutkie diodki, które nie działają. Ktoś tam się ogłasza, że to naprawia. No ale zobaczymy. Na razie złożę, muszę je wytestować w samochodzie, jak to działa. I tak pewnie nie ma z kim gadać. Tylko w godzinach szczytu z kierowcami, bo tak to cisza jest. Także radio zrobione. Yy, takie jeszcze zakrętki od niego są. No i należałoby jeszcze poskładać to, żeby nie było już porozwalane, ale chyba wlutuję z powrotem ten filtr, żeby po prostu się nie zgubił, bo wiem, że w innych radiach, na przykład tutaj miałem yy, jakiegoś Midlanda, no to był właśnie czterysta pięćdziesiąt pięć, ale, no ale nie pasował do Unidena niestety. A radio nie było w piątkach, tak jak to radio. Także włożę go tutaj, żeby się nie zgubił. Skompletuję. To może kiedyś do czegoś się jeszcze przyda. Gdzieś zastosuję go. Także radyjko Formel jeden nadaje się na części. Jak widać, pewnie tutaj będzie dużo z niego pasowało też do innych tych, takich typu Alan sto lub te Midland, Midland sto, coś takiego.
To jest tego typu radio, tylko nie ma tego właśnie modulatora całego. Także radyjko zrobione, powiedzmy połowicznie, bo wyświetlacz dalej nie działa. No i tyle, idę je testować. Dziękuję za oglądanie. Cześć.